I krzyczałam, żeby w ogóle się na mnie nie patrzyli, że sobie nie życzę, żeby się ze mnie śmieli w ogóle. Bo
Żeby wyzdrowieć. To jest niemożliwe. Chociaż częściowo niekiedy jest możliwe.
To, że nie jesteście nam tak naprawdę obojętni.
Taka sama osoba jak każda inna.
Nie tyle się bałam, że mi zrobią krzywdę, tylko właśnie tych jakichś dziwności, tych jakichś ruchów, że postawią mnie w jakiejś trudnej sytuacji, głupiej sytuacji gdzieś tam na ulicy i ja nie będę wiedziała właściwie, co mam dalej z tym fantem zrobić.
To jest moje wołanie.
Wydaje mi się, że każdy z nas jest w stanie podejść do siebie nawzajem i o coś zapytać, bądź po prostu narzucić jakiś temat rozmowy nawet.
Jak wczoraj wodę ściemnił. A gdzie jest? Jedzie?
Sylwia jedzie za nami. Sylwia za nami jedzie.
Romek, dzisiaj masz dyżur w zamiataniu?
No! Jeden dzień! A co? Co? O nie, nie ten!
Zamiataj.
A czemu?
No bo będziesz sławny.
A, ładny strzał, ładny. Naprawdę. Naprawdę ładny strzał. Mirek i Justyna 5. 6-5. 6 do 5. Po bokach, tak jest. O. O. No sami musicie naprawić bramę.
A, ja idę.
Dobra, to jest 7-5. Justyna, bierz się, teraz znowu troszkę.
O nie.
Prawa strona, prawa No!
Nie, nie.
7-6.
Proszę.
Karol, weź mi to.
Nie pukaj, Arek, no. Nie pukaj. 20 razy powtarzam. Cholera.
Mirek i Justyna. Chyba że jakieś przetasowania zrobimy, co?
Tak jest!
Nie urażając, Kasiu, twojego zawodu, ale z wieloma psychologami się zetknęłam takimi, że na przykład jak coś robiłam, jak pisałam, to obserwowali, w jakiej ja formie piszę i na podstawie tego określali, jaki ja mam stopień niepełnosprawności umysłowej. Co ja rozumiem, a czego ja nie rozumiem i co ja, jak to się mówi w języku młodzieżowym, kapuję, a czego nie kapuję.
A kto cię ganiał, Aniu? Jakieś inne, tak?
Tak, inne chłopaki.
Aha. I co, Aniu, ty wtedy zrobiłaś?
I poszłam do domu.
Mhm. Czyli nie poszłaś do kościoła, tak? Tylko wróciłaś do domu.
Tak.
I co czułaś wtedy?
Smutek.
Smutek, tak? Mhm. A powiedziałaś im coś? Żeby tak nie robili albo... Mhm.
Nie.
Okazałaś złość?
Pokazałam to.
A jak? W jaki sposób? Czy tam wobec tych chłopców, czy w domu na przykład powiedziałaś? Jak to było?
W domu powiedziałam to,
Mhm.
że oni mnie ganiają.
Mhm. Czyli tak naprawdę jak najszybciej poszłaś do domu i z tego co ja rozumiem nic im nie powiedziałaś, tak?
Tak. Nic.
Mhm.
Ja chciałam pomagać niepełnosprawnym, na wózkach prowadzić.
A ty masz jakąś koleżankę, przyjaciółkę, która jest pełnosprawna i z którą się często spotykasz? Ania, starasz się sobie przypomnieć, tak?
Mam przyjaciółkę Ania Piecionek.
Aha. Mhm. Ania jest uczestniczką naszych warsztatów. Mhm. Czyli tak naprawdę to jest przyjaźń.
Bo ja nie widzę. Bo zachorowałam. Powoli traciłam wzrok, jak byłam mała. Traciłam wzrok i straciłam w końcu.
Albo jak pani wie, ile pani już zrobiła? Pani jakoś widzi tak w głowie ten obraz?
Nie. To po dotyku wiem.
Wszystko po dotyku?
Mhm.
A
A kolory to mi podają.
To weź to. Bo ja jestem normalną osobą. Młodzi ludzie pytają na przykład, na czym polega moja choroba, co mi się stało, że jestem chora. I chociaż to są niezbyt przyjemne wspomnienia, bo to się wiąże z dzieciństwem i tak dalej, ale jeżeli to ma pomóc zrozumieć, to ja zapominam o tym, co mnie bolało i po prostu mówię o tym i tłumaczę.
I właśnie powinniśmy przełamać te wszystkie bariery i spróbować czegoś, co jest tak naprawdę nieznane.
To mogą wychodzić sami chyba do kina, prawda? Czy nie mogą?
Każdy z nas zasługuje ze sobą na dobry kontakt.
Ale w jaki sposób przełamać te bariery?
Przede wszystkim trzeba ich poznać. Więc, a żeby ich poznać, trzeba po prostu tam pójść i zobaczyć, jak to tak naprawdę jest.
Ten cel, czy jest możliwy do realizacji, czy mogą być jakieś problemy?
Problemy to na pewno będą, bo każdy ma jakieś, jak coś, nie masz problemu, jak nie ruszysz, to wtedy masz mniej, no bo nie ruszasz, to się nawet nie zastanawiasz, co będzie, a jak już ruszysz, to się namnoży tyle problemów i tyle przeszkód, ale myślę, że jak ktoś chce naprawdę, to może pokonać wszystkie bariery, żeby tylko dążyć do swojego celu życiowego.
Baliście się trochę?
Nie.
No ale tam troszeczkę inaczej to wszystko wyglądało, prawda, Romek?
Tak, tak.
Teraz już spokojnie wchodzicie do szkoły.
No. Tak.
No spokojnie, nie boisz się tłumaczyć wszystkim.
I nie boję się. Nie.
A bałeś się na początku?
No, troszkę, trochę nie.
Trochę tak.
Trochę. A później miło było.
Później wszystko w porządku, nie? Teraz już czekacie na te warsztaty, prawda?
Tak. Ja na początku wyciągam rękę, ja próbuję się zintegrować jakoś, próbuję zwrócić uwagę jakoś na siebie, żeby ktoś się ze mną zakolegował, zaprzyjaźnił, a druga strona jakoś mniej się w to angażowała.
To nie znaczy, że jesteśmy inni, to nie znaczy, jak chory, że nic nie można robić.
Kamil mówi to, że my jesteśmy chorzy, to nie znaczy, że my nic nie możemy robić, tak?
Kamil?
Nie pomyliłem.
A poszedł pieszo.
Spokojnie przejedziecie.